Piątek, czternasta trzydzieści. Przyjechałem samochodem na grzybki i zobaczcie, co dojrzałem z samochodu. Takie dwa piękne krasnoborowiczki. Już je podejmujemy. Ale to nie jedyne grzyby, które dojrzałem. Zaraz wam pokażę resztę. Tylko je wyjmę. Zobaczcie. Dwa piękniste krasnoborowiczki. Tu mam trzeciego. Ale to już jak wyszedłem do tych grzybów, to dopiero go dojrzałem. I od razu kawałeczek dalej dojrzałem trzeciego. Już go podejmuję. Zobaczcie, taki krasnoborowiczek jest trzeci. Tu są te. Także cztery krasnoborowiczki. Jak tylko przyjechałem do lasu, a jeszcze nie dojechałem do miejscówki. Po drodze z samochodu. Także udany początek. Już je zaraz obkroję. Zobaczcie, pierwszy zdrowiuteńki. Tu już kroimy drugiego. Drugi tak samo. Jest i trzeci. Zdrowiuteńki, tylko ma plamki. I kroimy czwartego. Też zdrowiusieńki. Dobra. Jadę dalej, próbuję dojechać na miejscówkę i tam dopiero zacznę wam nagrywać. Chyba że coś po drodze jeszcze się znajdzie. Zobaczcie, tak jadę samochodem powoluteńku, taką dróżką i obserwuję skarpy, czy nie ma jakichś prawdziwków albo krasnoborowików. Może coś się uda znaleźć podczas jazdy jeszcze. Także jak coś tylko trafię, to się włączę i nagram wam z tej perspektywy, jak go widać i jak do niego podchodzę. Wysiadam z samochodu, żeby wam coś pokazać, bo zobaczcie, co ja tutaj dojrzałem jadąc. Nie wiem, co to jest, ale wydaje mi się, że kozaki. Zobaczcie, ile kozaków tutaj rośnie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Ale to nie wszystko, bo tu rosną kolejne. Tu jest pierwszy, tu jest drugi, trzeci, czwarty, piąty. Nawet ich nie zbieram, bo kozaki są bardzo robaczywe, ale no musiałem wam to pokazać. Przyjechałem na swoją miejscówkę, ale stoi tu już jakiś samochód. Zobaczymy, Czy coś się trafi w takim wypadku? Czy inni grzybiarze już mi tu przeszli i będzie trzeba pójść dalej. Obejrzymy miejscówkę, ale już widzę, że tu nie byli. Z tej przyczyny, że widzę pięknego krasnoborowika ceglastoporego z daleka. Zaraz wam go pokażę. Już go dojrzałem. O, tutaj są pierwsze, patrzcie. Pierwsze krasnoborowiki. Zaraz je spróbuję podjąć. Widzę, że już są lekko spleśniałe. Tak, już są popleśniałe, także ich chyba nie będę brał. O, ten się nadaje. Ten nie ma pleśni. O, ale te są już popleśniałe, to tych nie biorę. Ale widzę, że są tutaj, także nikt tutaj nie wszedł. Ale ja tu widzę z daleka bardzo dużego. Zaraz wam pokażę go. O, jest już przede mną. Zaraz go dojrzycie. Zobaczcie, jaki piękny, duży. I obok taki maluszek. Lekko spleśniały na górze, ale pleśń odetniemy. Tak, wiem, zaraz będzie mówione, że nie wolno zbierać takich, a ja i tak nadal będę zbierał. Tu są dwa kolejne. Także już cztery. O, tu jest kolejny. Także pięć mam tutaj na wejściu. Biorę się za zbieranie. Dobra, biorę się za zbieranie. Tu mam pierwsze krasnoborowiki. Ktoś do mnie dzwoni, także zaraz się włączę ponownie. Halo. Chciałem cię zabra- chciałem cię zabrać na grzyby, ale żeś kasztanie nie odbierał, byłem koło twojej pracy. Mówię, zabiorę cię po drodze. A no tak, zapomniałem. Dobra, ja też. Dobra, na razie, bo jestem w lesie. Musiałem się wyłączyć, bo kolega dzwonił. Także muszę obciąć tą rozmowę. Mam nadzieję, że jej nie puszczę do filmu. Zobaczcie, tyle już zebrałem. Tu mam cztery. Tu jest kolejne dwa. I tam dwa są jeszcze wcześniej. Także początek jest piękny. Chwila w lesie, a zobaczcie, ile ja już mam. W lesie już widzę, na lesie już widzę kolejnego ceglastoporego. Także zaraz się tam udam. Ci ludzie, co przyjechali, chyba tu dopiero przyjechali, bo ich słyszę tutaj niedaleko, albo chyba, że wychodzą już. Ale tak mi się wydawało, że dopiero przyjechali. Dobra, wchodzę w las. I zobaczcie, tu już widzę pierwsze dwa. Od razu na wejściu jest jeden, ale też już widzę podpleśniały. Zaraz zobaczymy. Nie, zobaczcie. Zbierze się sam kapelusik.
Tu jest kolejny, ale już widzę następne. Także już stąd uciekam. O, widzę następne. Długo mnie tu nie było. I powiem wam szczerze, nie spodziewałem się takiego wysypu. Ale jest piękny. Zobaczcie, tu jest kolejny. Tu już widzę następnego. Jest piękny. Jest i następny. Tam widzę już następnego i następnego. No jest po prostu szok. Tu jest wielki. Ale nie, tego już nie bierzemy. Już jest podpleśniały. Bardzo to nie. Tu widzę kolejnego, mi się wydaje. Tak jest. Bo już jednego minąłem. Już dojrzałem. Także już się wracam. No tutaj jest, widzicie? Kolejny. Wysyp pełną parą jest u nas. W lesie jestem może dziesięć minut, a już mam tyle. I tak naprawdę na samym brzegu, przy samym samochodzie. A już widzę na pewno kolejnego. Tylko najpierw obejdę to miejscówki. Patrzcie, tu trzy kolejne. Tu będzie trzeba powycinać w domu. Albo nawet się nie będę zastanawiał. Tylko od razu wytnę ten fragmencik z pleśnią. Dobra. Teraz wchodzę tu. Tu widzę następnego. Następne, następne. Tu już trzy są. Także już je podejmuję. Jest pierwszy. A nie, tu będzie jeden taki duży. Myślałem, że to będą dwa. O, ale tego to nie bierzemy. Już jest za stary, ale tu widzę następnego. Dwa nawet. Już je podejmujemy. Opa. O. Dobra, dwa kolejne. W koszyku już coraz więcej.
Tu nie będę już tak dokładnie chodził. Idę po tego ceglaka, co go tam widziałem. I uderzymy od razu na miejscówkę. Tam, gdzie ich zawsze było najwięcej. I chyba na dzisiaj wystarczy. Bo jakby tam było tak jak tu, to już bym miał pełny koszyk. A tu już widzę, tak jak wam mówiłem, jeden jest spleśniały, ale jeden jest trochę obgryziony przez jakieś tam ślimaki albo żuki. Dobra, mamy kolejnego. Tu są muchomory. Nic więcej nie ma. Atakuję tutaj. Pójdę troszeczkę inną trasą. Obejdę jeszcze jedną tu miejscówkę. Może się będą trafiały. O, widzicie, już dwa są kolejne. Także dzisiaj zbieranie będzie bardzo szybciutkie, czuję. Chyba że wezmę reklamówkę, bo e, niestety koszyk wziąłem tylko jeden. Ale już widzę, że trzeba zabierać co najmniej dwa, trzy koszyki, bo jest naprawdę bardzo dużo grzybów. Ci ludzie poszli daleko od razu, bo już ich nie słyszę. A tu na brzegu się zbiera piękne grzyby, jak widzicie. Tu kolejne trzy maluszki. Będą piękne na marnatkę. Powiem, bardzo szybko to zbieram i trochę się zasapałem, ale to się tym nie przejmujcie. Kondycję muszę odzyskiwać, a żeby ją odzyskać, muszę forsować organizm. Dlatego specjalnie to robię. O, tu widzicie, jest kolejny. Czyli tak jakby tu nikogo nie było. Nawet dwa, bo jest mały, jest mały, taki, ale jest jeszcze mniejszy. Taka marnatóweczka. Opa, już go podjąłem. Rozejrzę się tu jeszcze chwilkę dalej. Choć ostatnio tu nic nie było. Ale już przejdę ten fragmencik, jak tu jestem. O, szyszka. Myślałem, że jest Kolejny ceglaczek. A przychodzę tu, bo tu w późniejszym okresie trafiają się prawdziwki. I mam cichą nadzieję, że już się zaczęły. Ale jeszcze nie widzę żadnego. Ostatnim razem w zeszłym, w zeszły weekend, jak tu byłem, to trafiłem chyba trzy. Tu mam kolejne trzy ceglaczki. Takie młode. Już je zbieramy. Opa. Jest pierwszy. Tu są dwa, a nie, to jest nie dwa, bo to bliźniak był. Tylko jeden stracił kapelusz już. Spadł mu. Dobra. I tu jest jeszcze jeden taki dziwny. Tak jakby korzeń przebił kapelusz. A w ogóle nie ma kapelusza. Gdzieś go zgubił. Ale jest korzonek, będzie do sosiku. Tam już nie idę. Nie chce mi się. Od razu się udaję w moje miejscówki. Skoro tu nic nie widzę, to pójdziemy tam. Jak się trafi, jak tam ci ludzie nie dotarli, to szybko zbiorę komplet i uciekam. Nie ma co też dużo grzybów zbierać, bo nie będzie co z tym robić. Dobra, włączę się, jak będą grzyby.